Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Elo, elo, fanatycy indyków, czas na rozpakowanie kolejnego Indie Boxa. Zobaczmy, co znajduje się w środku. E, w Indie Boxy, przypominam, to miesięczna subskrypcja, w ramach których dostajemy, uuu, jakie cuda tutaj, e, dostajemy jedną grę niezależną, wydaną w specjalnym, e, kolekcjonerskim wydaniu. Te gry wydawane są w big boxach, jak za starych dobrych czasów, i każdego miesiąca, tak długo jak mamy subskrypcję, będziemy otrzymywać taką gierkę. E, tym razem jest to Forced Showdown od Beta Dwarf Entertainment. Wygląda to jak gra karciana, jednoosobowa z achievementami, soundtrack, controller support. W sumie wygląda ze screenshotów również jak Herosy, więc nie mam pojęcia, co nas czeka tym razem. Jak zawsze, co to jest fajne w Indie Boxie, gry nie musimy rozpakowywać, jeżeli kolekcjonujemy i nie chcemy po prostu. Zazwyczaj kody znajdują się w środku, o, więc można sobie po prostu przepisać kod na Steama. Ten już jest zużyty, więc możecie sobie pff, popatrzeć co najwyżej. Kod na Steama można użyć i gry wtedy nie trzeba rozpakowywać. Dwie pieczenie na jednym ogniu, jeżeli faktycznie jesteście kolekcjonerami. Co my tu mamy w środku? Holiday Scratch Off, jakaś świąteczna zdrapka, gdzie można wygrać gry, zniżki i tak dalej. Ciekawe, co nam tu wyskoczy. Zobaczymy. Zobaczmy, co nam wypadnie ze zdrapki. Not a winner. No to super. Bardzo się cieszę, że wygraliśmy figę z makiem. Not a winner. Nie mam nic do powiedzenia. Dostaliśmy też karteczkę świąteczną od Indie Boxa. E, available, co to jest? Minion Masters. Please accept the Steam code for Beta Dwarf's newest title. O, to, to miłe. To nowa gra tej samej firmy w prezencie gratis. I spoiler następnej paczki, wielka szkoda. No nic. Nic już z tym nie zrobimy. Lećmy do środka, bo czas leci, a ja się starzeję tutaj niepotrzebnie. Niedługo, przypominam, format tych indie boxów ma się zmienić. Pudełka mają być większe, co ma taki plus, że można będzie zmienić, zmieścić w środku fajniejsze rzeczy. Minus jest taki, że niestety oznacza to, że nie będą pasować na półce do aktualnych wydań. U, ale przynajmniej tym razem pudełko jest wypchane praktycznie po brzegi. Dobra, chyba wszystko. Co to jest? E, Forced Showdown, Forced Showdown. Wygląda jak nakładka na jakieś pudełko albo coś. Może zaraz, zaraz się... Zaraz ogarnę. Alternatywne okładki może. Alternatywne okładki to są chyba, o właśnie, do, do włożenia sobie na płytę, jeżeli nie podoba nam się domyślna. Gdyż domyślna wygląda o tak.
W środku, jak zawsze, płyta z instalatorem, płyta ze ścieżką dźwiękową, naklejka i grubaśna instrukcja obsługi. Uwielbiam te, te instrukcje obsługi. Mówię to co miesiąc, ale naprawdę są fajne. Tęsknię za instrukcjami obsługi, więc cieszę się, że, że instrukcje obsługi są tu dołączane. Szczególnie, że czasem są bardzo zabawne, są takie trochę śmieszkowe. Szczególnie wtedy przy e, paraboli o Stanleyu była taka bardzo śmieszkowa instrukcja. Czapucha z Forced Showdown, Caesar Beanie. Serio, czapka zimowa z, z jakimś logo związanym z grą. I to jest chyba balon, znaczy taka, taka dmuchana zabawka. Znaczy tak pod palcami mi się wydaje. Eee, nie pozostaje mi nic innego jak dmuchnąć. Jestem w tym całkiem dobry, muszę przyznać, więc... Aha, to jest taki topor, to nie toporek, taki, taki malus, tak? Taki malus do nadmuchania. Eee, muszę go nadmuchać, prawda? Dobra. Ach, jednym potężnym dmuchnięciem nadmuchałem nasz, nasze narzędzie zbrodni. Jak wygląda, każdy widzi. Można komuś tutaj nie, nieźle jakiemuś sobie tutaj przy, przyrąbać, szczerze mówiąc tym. Więc nie wiem, można tym kogoś zabić. Nie wiem, czy to powinno być legalne, taki gumowy młotek. Jeszcze powinien robić tak, ale nie robi niestety. Co za dziwne wyda- wydanie kolekcjonerskie. Powiedziałbym, że strasznie kiepskie, gdyby nie to, że one są strasznie tanie, więc w sumie czego by tam nie dali, to ciężko narzekać, bo praktycznie te pudełka kosztują niewiele więcej niż cyfrowe wydanie gry. Więc no, nie będę narzekał, bo, bo, bo gadżety są fajne, tylko dziwne. Pudełko jest fajne, tylko dziwne. Więc tyle, tyle w tym temacie. Zobaczmy, jak wygląda sama gra i czy warto było wydać w tym miesiącu od dwudziestu do trzydziestu dolców, w zależności od tego, na jakim siedzimy pakiecie abonamentu. No cóż, muszę przyznać, że nie tego się spodziewałem po pudełkowej zapowiedzi. Nie jest to ani karcianka, ani Herosi. Jest to natomiast bardzo dziwne połączenie Hearthstone'a i Smash T V. Działa to mniej więcej tak, że wybieramy sobie bohatera na ekranie niefortunnie podobnym do tego z Heroes of the Storm, a potem naszym zadaniem jest przejść szereg aren w klikanej grze akcji pokroju Diablo.
Co piętro takiego lochu dostajemy manę, identycznie jak w Hearthstone, którą musimy wydać na karty, które dodadzą nam trwałe bądź czasowe boosty na czas gry. Mogą one wzmacniać zdolności, generować efekty dodatkowe, leczyć nas czy wytwarzać wspierających nas pomocników. Ciężko mówić tu nawet o inspiracji Hearthstone'em, bo talie i sposób ich użycia są niemal bezpośrednio zerżnięte z produktu Blizzarda, od podobnego designu kart po sposób generowania many co etap, gdzie co poziom lochu mamy do wykorzystania jeden punkt many więcej niż poprzednio, a nieużyta mana przepada. Walki na arenach składają się z pokonywania fal nadciągających przeciwników z pomocą naszych specjalnych zdolności i podstawowych ataków. Tu więc rozgrywka jest troszkę bardziej uniwersalna. Całość prezentowana jest w formie telewizyjnego show, którego jesteśmy uczestnikami, wraz z komentatorami i przerwami w stylu teleturniejowych zapowiedzi. Ogółem tytuł prezentuje się całkiem fajnie, choć jak na moje gusta zbyt dużo w tym podbierania pomysłów innych deweloperów. Fajnie się inspirować, ale takie surowe podbieranie nawet bez zmiany stylistyki trochę mnie razi. Jedynym, co faktycznie natomiast mnie zniechęciło, to mikrotransakcje doklejone do płatnej gry. Dodatkowe skórki dla postaci trzeba kupować oddzielnie. Nie podoba mi się takie przenoszenie motywów free to play do produkcji płatnych. Sama gra jednak, jak zawsze bardzo fajna, więc fani indyków znów nie zawiodą się, jeśli są abonentami Indie Boxa.